Dzisiejszy odcinek mocno budowlany, będzie budowa domu na kanale Ani. Ania Bardowska, dużo więcej na ten temat się dzieje. Ona to taki jest inspektor budowlany teraz, zarządza całą budową i szczerze mówiąc, jeżeli wy planujecie jakieś takie inwestycje, to możecie spokojnie swoim kobietom oddać do, to do dyspozycji i na pewno dobrze się zajmą, tylko wystarczy to jakoś odpowiednio wytłumaczyć, co nie, nie macie robotę w polu, nie mam czasu i wszystko poleci gładko. Także budowlanka. Opowiem Wam nieco więcej o moich planach tutaj do budowania kawałka hali na maszyny, wiązary, pustaki i takie rzeczy. Może trochę przepalę sześćdziesiątkę. Jaki to piękny dźwięk polskiego rolnictwa. Sześćdziesiątka, która jest tutaj z beczkowozem, z wodą. No co, używałem jej po to, żeby podlewać wylany strop. Była tutaj walka taka ostra. Kurczę, nawet nie sądziłem, ile przy takiej budowie, znaczy nie sądziłem, nie wiedziałem, że tak często będzie się u nas pojawiać betoniarnia. Gruszki z betonem. To co chwilę, co chwilę ktoś przyjeżdża, płyta fundamentowa, później zaprawa, później stropy, wieńce. No sporo tutaj mają do roboty. Płyty filigranowe, układanie płyt do stropu, później zalewanie tego. Co chwilę coś tu się dzieje, co chwilę przyjeżdża beton. Ściany idą do góry. Dom się buduje. Jeszcze się nie wprowadzamy. No ja myślę, że to jest taka spokojna akcja. Jak teraz zamkniemy dach, bo zaraz też się pojawi, no to będziemy mieli taką chwilę oddechu, chwilę przerwy i chwilę na to, żeby się zastanowić, co dalej, bo mogą być małe braki. Pewnie na większości pól w waszych rejonach pszenica jest już posiana, natomiast na Dolnym Śląsku ten optymalny termin załóżmy od dwudziestego piątego nawet do dziesiątego października, więc jeszcze troszeczkę czasu mamy, tym bardziej spadło ostatnio sześćdziesiąt litrów, więc mały problem. Dwie odmiany pszenicy, jedna, którą też w zeszłym roku miałem i wiele razy Wam o niej wspominałem, jak wygląda. Monte Cristo, pszenica wczesna, natomiast w tym roku kolejna wchodzi do tego płodozmianu, Euforia ze Strzelc. Bardzo duża masa, znaczy duża, stosunkowo duża masa e, tysiąca nasion, prawie pięćdziesiąt gram, więc patrząc na to wyjdzie około stu siedemdziesięciu kilogramów na hektar przy trzystu roślinach e, na metrze. Jeżeli chodzi o samą odmianę, no bardzo często ją gdzieś ona się przewija. Z tego, co śledzę internet, była u Słomka i patrząc na samą etykietę, to wygląda rewelacyjnie. No to rzadko się zdarza, żeby odmiana miała tak dobrą mrozoodporność, tak, była tak odporna na wyleganie i osiągała tak bardzo dobre efekty, więc no zobaczymy, co pokażę na naszych, na moich polach. Sam materiał z siewu jeszcze będzie udostępniony, więc też z góry zapraszam. Na pewno wielu z Was jest w trakcie budowy albo zastanawia się, z jakiego materiału zrobić ściany. My z Anią zdecydowaliśmy się tutaj na pustaki ceramiczne i nie żałujemy tego wyboru. Polska cegielnia Keram, zresztą w odcinku o takich polskich markach w rolnictwie, w gospodarstwie już mówiłem i ten Keram się też tutaj pojawił. Cegielnia z Śląska. Tak, myślę, że oni mają, że to jeszcze było województwo śląskie. Chyba jako jedyni na rynku mają pustaki, które są w dziewięćdziesięciu procentach zrobione z czystej gliny, bez żadnych dodatków. Więc jeżeli chodzi o tą taką wersję ekologiczną, no to chyba nic lepszego na rynku nie znajdziecie. Oczywiście są jeszcze betony komórkowe, są te białe pustaki, też to rozważaliśmy. I szczerze mówiąc, parametry wszystkich wersji były przez nas sprawdzane od deski do deski bardzo szczegółowo i chyba ceramika wypadała tutaj jednak najlepiej. Już to kiedyś powtarzałem, że tym rolnikom ciągle jest mało, ale to jest taki ewenement wśród tych takich branż, biznesów, że rolnicy są w stanie robić jakieś inwestycje, które się zwracają załóżmy po trzydziestu nawet latach. Która firma tak myśli? Tak perspektywicznie? Poczekam sobie te trzydzieści, dopiero zacznę na tym zarabiać. Myślę, że nie ma takiej drugiej branży, ale to w pewnym sensie jest takie przywiązanie do ziemi, do tego, co się robiło, co przez pokolenia rodzice czy dziadkowie robili i każda złotówka zarobiona jest oczywiście pakowana dalej w te sprzęty, w te hale i tak dalej, i tak dalej. I również tutaj mam takie plany, mimo dwóch już hal wybudowanych, jedna ma piętnaście metrów na trzydzieści, trzydzieści długości, druga ma, druga ma pięćdziesiąt cztery długości, też na piętnaście, ale cały czas braki są. Dlatego tutaj będę potrzebował wiązara i zaraz też nieco więcej na ten temat jednego. No i taka dobudówka, nie wiem, około myślę dwunastu metrów wystarczy, żeby powpychać jakieś graty, może nawozy właśnie, też jest taki plan w to miejsce tutaj.
Szczerze mówiąc, to dopiero przy budowie domu troszeczkę się obudziłem, że nie wszystko trzeba robić samemu. Przy poprzednich halach, przy tej e, mieliśmy wiązary na część gotowe, konstrukcja gotowa zrobiona, kupiona, natomiast resztę musieliśmy sami z tych wszystkich materiałów wyspawać, pomalować, połączyć, zakupić metal i tak dalej, i tak dalej. Teraz e, przy okazji budowy korzystamy z wiązarów. Bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o domki jednorodzinne e, z Aldachu. No i też się zastanawiam, czy jest sens kombinować, jak można sobie takie wiązary z drewna certyfikowanego, suszonego zamówić i już nie siedzieć w tym warsztacie po ileś godzin, spawać, kombinować z materiałami. Myślę, że kwotowo też nie będzie jakichś wielkich różnic, jeżeli o to chodzi. Ja myślę, że Ania tutaj będzie robiła swoją wersję tego, jak, jak te pomieszczenia będą wyglądać, jak sobie je urządziła, bo to ona będzie się tym zajmować. Zresztą w sprawach budowy też w większości jednak to jej decyzje. Ja też mam sporo innej roboty, bardzo często, dlatego jako tutaj inspektor Ania się bardzo dobrze sprawdza, spełnia się. Jeżeli ona będzie robić jakieś oprowadzenie, to ja też mogę w takim stanie bardzo surowym. Słuchajcie, tu będzie salon, tu będzie kanapa, tu będzie telewizor albo nie, tu będzie kominek, chodźcie za mną. Tutaj będzie taki stół stał, już to widziałem. Tu będzie duże okno, naprawdę duże. A tu będzie kuchnia. Tu będzie taka wyspa, znowu duże okno. Tu będzie blat, tu będzie spiżarnia, tam będzie wejście do garażu, chodźcie za mną. Tu będą schody i piętro. Tu będzie łazienka, a tam będzie biuro. Biuro, które jest nazywane w projekcie gabinetem. To będzie mój, słuchajcie, własny, prywatny gabinet. Temat drewnianych wiązarów, no widzę, że w ten rynek budownictwa bardzo mocno wchodzi. Tutaj mam też informację właśnie z Aldachu, że oni najszersze wiązary robią nawet na trzydzieści metrów, czyli długość mojej pierwszej hali, to jest mega dużo. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to będzie kiepsko wyglądało, ale no, robią już takie budynki wielkopowierzchniowe, budynki jednorodzinne. My też właśnie z Anią się między innymi zdecydowaliśmy na to, na wiązary w domu, ponieważ kwotowo wychodziło to bardzo podobnie jak taka konstrukcja standardowa, a mamy pewność co do jakości drzewa. Nie wiem, wśród znajomych, i też jestem ciekawy waszych opinii, jak to wygląda, ale ja miałem takie informacje, że przy budowie domu idzie drewno bezpośrednio z tartaku, które najczęściej jest jeszcze mokre, a z takiego jakby prawo już zabrania budować. Natomiast wiadomo, e, trzeba lecieć tutaj z koksem jak najszybciej e, i to, i to ląduje na nasze dachy, jest szybko wiązane, żeby się tam nie powykręcało. E, dlatego certyfikacja takiego drewna, no to jest całkiem fajny temat. Czyli trochę ta budowa też nam pomogła pod kątem różnych wyborów. Na pewno nie będę się bawił już w metal, spawanie i robotę. Jak już bym miał bra- brać taką konstrukcję, to byłaby to konstrukcja drewniana. Mam trochę na dach jeszcze troszeczkę eurofali. Nie wiem, czy mi to wystarczy. Zostało mi trochę pustaków ceramicznych z budowy. Kurczę, można coś porzeźbić z takich, no nie powiem odpadków, bo z tego powstają normalne budowle, ale jednak można. I jeszcze jeden temat, pytanie do Was, jak najprościej to zrobić. Znaczy ja wiem, jak to najprościej zrobić, ale może macie ciekawsze pomysły. Planuję jeszcze jakieś małe zakupy i potrzebuję tutaj mieć hydraulikę na przednim tuzie przy John Deere. Mam tylko wyprowadzone, no dziury zostawione pod to i chyba najprościej, z tego co mi się wydaje, będzie mi poprowadzić przewód stąd przez cały ciągnik do tyłu i wpinać się chyba w gniazda, co nie? Czy macie jakieś inne propozycje, jakieś tutaj rozdzielacze magiczne, cewki i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak to faktycznie oryginalnie może wyglądać, więc będę wdzięczny za wszystkie porady w tym temacie. Idźmy dalej. Tu będą porozrzucane nasze różne pomieszczenia, najróżniejsze, pokoje naszych dzieci. Będzie jeszcze łazienka, będzie pralnia, tu będzie nasza sypialnia i ten balkon, gdzie będę się tutaj za tą barierką opierał i patrzył na moje buraki. Albo inne jakieś tam rośliny, które będą obecnie wysiane. No, powiem, że zaczęło mi się to podobać coraz bardziej. Na początku nie byłem szczególnie zachwycony. Oczywiście kwestie finansowe. Natomiast teraz, gdy te ściany stoją, zaraz będzie dach, zaraz będą dachówki. No cieszę się tym, cieszę się tym razem, razem z Anią. Fajnie mieć takie swoje miejsce na ziemi, swoją przestrzeń, swoje uprawy, gospodarstwo. Jest w tym coś fajnego.